Witam na moim kanale Gotuj z Grubym. Ostatnio gotowaliśmy zupę gulaszową, ale niektórych ta zupa przerasta, bo jest dla niektórych za trudna, więc ja pokażę, jak robić najprostszą zupę, czyli rosół, którą też o dziwo można popsuć. Bo są, proszę wyobrazić sobie, ludzie, którzy rosół gotują tak, że wrzucają kostkę rosołową. No ale są dziwni ludzie i tego w ogóle nie należy robić, w ogóle nie należy jeść rosołu z kostki rosołowej, a kostkę rosołową normalnie zastępuje się takim czymś. Proszę, tu są warzywa obrane. Obrane powiedziałem. No i tu mam obrane warzywa. No i tu jeszcze, proszę bardzo, ziarnka pieprzu, ziele angielskie, liść laurowy. No i oczywiście najważniejszy składnik, czyli mięso. W tym przypadku akurat 3 skrzydełka, nóżka i 3 piersi z kurczaka, więc będzie to rosół bardzo smaczny. No i jak to wszystko układamy, to wpierw do garnka pakujemy mięso, marcheweczkę, pietruszkę i seler, pokrojony w plasterki por, 2 przepołowione ząbki, przyprawy i do tego zaraz dojdzie cebulka podsmażona. Zalewamy to wszystko wodą, dodajemy trochę liści pietruszki i tak czekamy, aż się zagotuje. Dobrze, gdy nasz rosołek się zaczyna gotować, wtedy zmniejszamy pod nim ogień, żeby on nie wrzał, tylko żeby tak sobie prychał, żeby tak jakieś 40 minut na tym postał, czyli żeby oddały smak te warzywa, to mięsko, wszystkie tutaj dodatki. Czasami na rosołku może się pojawić taka szumowina. Niektórzy mówią, że można ją ściągać i wyrzucać, niektórzy, żeby ją zostawiać. Ja ogólnie ją zostawiam, bo mi się nie chce z nią bawić. No, ale dobrze, do rosołka trzeba coś jeszcze dodać, no bo sam wywar jest fantastyczny, no ale nie jest zbyt pożywny, więc dlaczego do rosołku trzeba dodać na przykład coś takiego jak makaron, albo jak można sobie zrobić do tego kluski lane, bardzo pyszne. Oczywiście są ludzie, którzy też na przykład dodają ryż do tego, no ale to już jest według mnie profanacja i robi to taki margines społeczny, który nie dodaje do rosołu też mięsa i warzyw, tylko robi sobie na kostce rosołowej, do tego daje ryż, to jest w ogóle ohydne. No ale ja dzisiaj dodam, że mi się woda gotuje, kluski lane. Proszę bardzo, kluski lane kupne. Czasami robię sam, ale dzisiaj akurat kupiłem. Proszę bardzo, kluski lane z jajami. Kluski. Ja nie będę tego pokazywał, chyba każdy sobie z gotowaniem tego poradzi, szczególnie że tu jest instrukcja obsługi i to jest dość proste.
Jebać TVN. Gdy warzywa oddadzą swój smak i aromat wywarowi, możemy umieścić je tam, gdzie ich miejsce. Nie wiem, po co jeść warzywa, niektórzy to robią, nie rozumiem ich do dzisiaj. Co innego z mięskiem, które jak odda swój smak i aromat, wyciągamy i posypujemy solą, pieprzem i papryką słodką, mieloną. Po czym wrzucamy je na patelnię rozgrzany olej i po jakichś 10 minutach mamy drugie danie. I teraz proszę, do miseczki nakładamy sobie ugotowane wcześniej kluseczki i dolewamy chochelką rosołku. Do rosołku dodałem jeszcze trochę majeranku i trochę innego ziela, którego nazwy już nie pamiętam. Proszę, to jest nasz rosołek. Tutaj dosypałem sobie jeszcze trochę pietruszki, aż dokładnie jej naci, pokrojonej drobno. Tu mamy mięsko podsmażane. I tak proszę wygląda nasz obiad. Mój właściwie, wy sobie możecie taki zrobić samemu w domu. Bardzo polecam. Pysznie, smacznie, zdrowo, szybko, bez żadnej chemii, z kostki rosołowej i z mięskiem, a nie jak niektórzy robią, na samej wodzie i warzywach.